Jeśli chodzi o dostępność magazynów, pism dla inwestorów, to niestety rynek nas nie rozpieszcza, dlatego że od długiego czasu, praktycznie rzecz biorąc, nie ma nic, co mogłoby nas zainteresować na tym rynku wydawniczym. Natomiast sytuacja nieco zmieniła się w zeszłym roku, dlatego że na InvestCuffs zadebiutował fantastyczny kwartalnik Praktyk Rynku. I dzisiaj właśnie moim gościem jest redaktor naczelna tego kwartalnika, Izabela Górecka, która również jest trenerką mentalną traderów VSA Trader, bo jesteś też psycholożką.
Tak.
No i powiedz proszę, skąd pomysł na magazyn, no i na ile prosto w ogóle jest taki magazyn wydawać, bo chyba to nie jest taka łatwa rzecz.
Witaj, Marcinie. Na początek bardzo chciałam Ci podziękować za zaproszenie i witam też również Państwa po drugiej stronie kamery. Jak najbardziej masz rację i nie jest na dzień dzisiejszy na pewno prosto wydawać drukowaną wersję, taką jaką Ty masz.
Tak, mamy tutaj dwa egzemplarze.
Dokładnie.
Ja pokażę do kamery. To są białe kruki, dlatego że jeżeli chodzi o drukowane, to...
Są dokładnie. To tylko i wyłącznie dla kolekcjonerów, czyli osób, które są nam bliskie, związane z branżą, tak jak Ty.
Dziękuję bardzo. Ja tutaj dostałem swoje egzemplarze, także bardzo dziękuję.
Dziękujemy również za debiut na InvestCuffsach. Przepraszam, jeszcze czasami operuję poprzednią nazwą.
Nie ty jedna, gdzieś ten ethics nam się tak.
Także proszę mi wybaczyć, tak. Zresztą znamy się bardzo długo. I naszym celem było dotarcie do naszych czytelników, do osób, które inwestują długoterminowo i krótkoterminowo, ale opierają się na metodologii VSA i chcieliśmy też, żeby ten kwartalnik był dostępny za darmo. Więc niestety w dzisiejszych czasach koszty wydruku, koszty papieru, druku, zwiększyły się, więc żeby nie obciążać osób, do których chcemy dotrzeć kosztami, a chcemy, żeby nie było tej granicy finansowej, dlatego zostaliśmy przy wersji elektronicznej z dodatkiem wersji drukowanej, którą można również uzyskać od nas. Parę egzemplarzy zawsze zabieramy ze sobą na konferencję, jak właśnie InvestCuffs niedługo, bo widzimy się już 28 marca dokładnie, bądź na innych konferencjach, których VSA Trader jest gościnnie.
28, 29 marca. Warto, myślę, że dodać, że w magazynie no nie ma reklam, tak? Dlatego, że chcieliście zachować absolutnie niezależność.
Tak, dokładnie.
No i dodajmy, że jakby magazyn czy kwartalnik powinienem mówić, on no jakby nie jest robiony po to, żeby to był jakiś biznes dookoła, tylko tak naprawdę można powiedzieć, że to taka twoja misja.
Tak, kwartalnik. Nie. To jest kilka rzeczy się złożyło. To może powiem w ogóle, skąd pomysł na to, żeby wydawać Praktyka Rynku. Teraz akurat znaleźliśmy się w takiej przestrzeni, że czasowo mogliśmy sobie pozwolić na to, żeby go wydać w takiej formie, bo zespół, który jest zaangażowany w artykuły, taki skład, jaki ty już masz tutaj na biurku, to są osoby, które są mega mocno zaangażowane w nasze inne projekty. Też są to traderzy, inwestorzy albo osoby, które są ekspertami w naszej po prostu branży, branży rynkowej. My swego czasu jeszcze, kiedy żył twórca metodologii Tom Williams, który był mentorem Rafała Glinickiego, prezesa VSA Trader, który jest wydawcą Praktyka Rynku, obiecaliśmy mu kiedyś, jeszcze kiedy żył, kiedy byliśmy u niego, kiedy przekazywał nam swoją spuściznę, obiecaliśmy mu, że będziemy się dzielić z naszą branżą, z inwestorami wiedzą na temat VSA, wiedzą, która jest na dzień dzisiejszy już taką wiedzą niszową.
Ja muszę zapytać, co to jest metodologia VSA, no bo nie wszyscy mogą wiedzieć.
Jest to, my bardzo dokładnie to opisaliśmy, ja tylko tutaj nadmienię, w pierwszym numerze też historia Toma Williamsa, kim był, ma bardzo ciekawą historię.
Rozumiem, że można cały czas pierwszy numer ściągnąć, także zachęcamy.
Tak, cały czas zachęcamy, jest dostępny online za darmo. Pierwszy numer, drugi, trzeci jest tutaj u ciebie przed tobą. I niedługo, na koniec stycznia, początek lutego, będzie czwarte wydanie zimowe, więc jak najbardziej jest cały czas dostępny też numer 1, gdzie jest opisana historia Toma Williamsa, która mogłaby być scenariuszem <laughs> na niesamowity film kryminalny. Także nie będę tutaj przedstawiać historii, bo ty znasz historię Toma Williamsa, miałeś okazję w Warszawie z nim porozmawiać, poznać.
Tak.
Wiesz, jaka to była też osobowość, jaki to był też niesamowity człowiek o wielkim sercu, co jest rzadkością, tak się by wydawało, w świecie finansów, gdzie często jest takie mniemanie, że jest to świat drapieżników, ludzi bezwzględnych, ludzi, którzy którzy po prostu patrzą tylko na człowieka poprzez pryzmat pieniędzy. Tom taki nie był, chociaż też, jak to sam mówił i brał udział w spekulacjach, które były często na granicy prawa. Sam kiedyś powiedział, kiedy już mógł o tym mówić, bo minęło ileś tam lat od tego, żeby nie był pociągnięty do odpowiedzialności, że już teraz może o tym mówić i zawsze powtarzał, że moralnie rozliczy go za to ludzkość. Więc ja tutaj nie chcę go oceniać pod tym kątem, ale wiedzę, ponieważ on działał za tej zasłony, której my nieczęsto zwykli indywidualni traderzy czy inwestorzy, którzy sami bez pomocy innych z zewnątrz inwestują swoje środki, często nie wiedzą, co tak naprawdę się do końca rozgrywa za tymi kulisami. Tom tam był jednym z tych, co na tamte czasy kreował ten rynek, więc zachęcam do tej historii. On nam ją opowiedział w szczegółach. Ja opisałam to dokładnie w pierwszym numerze, więc zachęcam.
Warto ściągnąć i przeczytać.
Tak. Dokładnie. To był jeden z powodów, że złożyliśmy obietnicę i czekaliśmy na moment, kiedy nasze projekty pozwolą nam na to, żeby znaleźć czas, bo tak jak powiedziałeś wcześniej, jest to też duże zaangażowanie czasowe. Też chcemy zachować poziom wysokiej jakości też prezentowanej wiedzy, bo jak zauważyłeś, nie są to tylko sucho przedstawione w Wordzie artykuły, tylko też szata graficzna jest, jeżeli się mogę pochwalić, tutaj współpraca z grafikami też jest bardzo twórcza, więc cały zespół pracuje nad tą szatą graficzną, też żeby to była przyjemna,
Tak. No papier jest takiej bardzo wysokiej jakości, ale no to papier to oczywiście to niestety nie jest dostępny w dużej ilości egzemplarzy.
tak, żeby to było również przyjemność czytania, tak, dla osoby, która sięgnie po nasze czasopismo. Drugim powodem, który gdzieś z czasem zauważyliśmy, ponieważ sam wiesz, że przepływ informacji, dostęp do informacji dzisiaj jest bardzo duży, to jest bardzo ważna zaleta, ale z jednej strony jest też dużo informacji, które są nierzetelne, które są niesprawdzone, które wprowadzają inwestorów czy traderów w błąd. I zauważyliśmy, że metodologia VSA, czyli Volume and Spread Analysis, zaczyna być źle interpretowana albo są pewne niedopowiedzenia, które wydawałyby się nieistotne, ale mają olbrzymi wpływ w tym momencie na zawieranie transakcji przez tradera, jeżeli tej metodologii używa.
I z czasem tych dezinformacji w tym obszarze było tak dużo i tak wiele, że po prostu Rafałowi Glińskiemu, który jest jednym z dwóch uczniów Toma Williamsa, po prostu było wręcz smutno ze względu na Toma Williamsa, na to, że jego spuścizna...
Mhm. Jest interpretowana w nie taki sposób, jakby sobie życzył.
Tak, dokładnie, dokładnie. I tak naprawdę zaczyna, jeżeli jest źle interpretowana, to szkodzi. A Tom nigdy nie chciał, żeby jego wiedza szkodziła czy wprowadzała w błąd.
Czyli to było tylko dwóch uczniów na całym świecie?
Tak, takich stricto bardzo blisko, tak blisko Toma, że ich zapraszał do swojego domu i z nimi tradował, rozmawiał, zawarł wręcz taką przyjaźń.
O. Mhm. Mhm.
Rafał urzekł go <laughs> swoją wiedzą, ale też o Rafale dowiedział się właśnie wtedy, kiedy, jak wiesz, też wygrał 2 razy konkurs z rzędu.
Tak, tradingowy.
Tak, dokładnie.
Taki ogólnoświatowy.
Tak, gdzie brało udział 40 tysięcy traderów. Rafał jako Polak zajął w pierwszym roku 6., bodajże 7. miejsce, teraz nie chcę tutaj wprowadzić w błąd, a za rok powtórzył ten wynik i w taki sposób też Tom właśnie dowiedział się, tak, a tym bardziej, że tak, Rafał też już wtedy słyszał o Tomie i po prostu doszło do poznania się tych dwóch panów, co bardzo dzisiaj jesteśmy szczęśliwi, że się poznali.
Zwrócił na niego uwagę. Powiedz proszę, dla kogo jest ten magazyn, kto jest czytelnikiem teraz, ale być może kto powinien czytać ten kwartalnik?
Naszym czytelnikiem i do tego kierowaliśmy pierwsze nasze myśli, to były osoby, które opierają swoje inwestycje na metodologii VSA. To już też wcześniej powiedziałam. Dla nas były to osoby, czy są to osoby, które inwestują długoterminowo i krótkoterminowo, czyli my ich rozróżniamy, inwestorzy i traderzy, czyli na tych szybkich rynkach.
Mhm.
Ale i też inwestorzy, którzy opierają swoją wiedzę na mechanice ceny, która opiera się na prawach popytu i podaży. I to też po prostu było dla nas ważne. Ale okazało się, że naszymi czytelnikami stały się też również osoby, które dopiero zaczynają przygodę z rynkami, czy z kontraktami terminowymi, szybkimi rynkami, czy rynkami akcji.
Mhm.
I Z wydania na wydanie ta grupa się powiększała, za co bardzo dziękuję Państwu i czytelnikom wszyscy, którzy czytają Praktyka Rynku.
Bo ja tak właśnie patrzę, że tutaj, jeżeli chodzi o tematy, tak mógłbym sobie porównać. No mam tą przyjemność, że mogę to zrobić, bo mam oba wydania, nie mam pierwszego tylko przed sobą, ale jakby chyba z wydania na wydanie jest coraz więcej takiej treści, oczywiście nie wykluczając tej treści takiej bardzo wiedzy, no tak, ale jest też kilka artykułów, które może przeczytać tak naprawdę każdy, kto interesuje się finansami, ale również też oszczędzaniem, tylko trochę oszczędzaniem takim z myślą o rynkach, bo ja tutaj tak troszkę wtrącę od siebie, że no oszczędzanie, niestety muszę jakby zmartwić ludzi, że jak ktoś odkłada tylko na lokatę oprocentowaną 1%, to tak trochę nie jest oszczędzanie, tylko bardziej...
Stricte opartej właśnie na VSA. No to wiemy. Ale jeżeli zaczynamy od tego, to też jest pierwszy dobry krok, bo od czegoś trzeba zacząć, prawda?
Mhm.
Bo są osoby, które, no jak badania wskazują, w Polsce jest bardzo dużo takich osób, które w ogóle nie mają oszczędności, więc nie będziemy tutaj negować tych, którzy trzeba, tak jak mówi.
Od czegoś trzeba zacząć,
Ale my wiemy, będąc w tej branży, że to nie jest ten obszar, który nam zabezpieczy chociażby nasze przyszłe życie na
albo choćby zrównoważy tak naprawdę spadek wartości pieniądza, bo trochę po to tak naprawdę oszczędzamy, po to są rynki kapitałowe, nie mówię trading na własny rachunek, bo tak, ale to jest zupełnie inna kwestia, ale oszczędzać powinniśmy też z myślą taką, że te 1 czy 2% na lokacie, one nam nie zrównoważą inflacji, tak mówiąc.
emeryturze. Dokładnie. Rękę czy tak, czy tak, żeby nie tak. No, tak powinno to wyglądać. No a jak jest w praktyce, no to my wiemy, ale wracając do naszego praktyka, tak, sięgamy po ekspertów.
Mhm.
Ostatnio bardzo polecam też wywiad mój z Krzysztofem Niemcem, który jest przewodniczącym, dokładnie, przewodniczącym sesji.
Przewodniczącym sesji?
Ja już chciałam powiedzieć, bo w branży potocznie na niego mówimy widłowy.
Tak.
Tak, on równoważy nam tam te wszystkie takie sytuacje.
<laughs>
Można powiedzieć, jak to mój bratanek czteroletni się mnie zapytał, bo on tak się też interesuje, Kim on tak naprawdę jest. Ja to właśnie mu tak chcąc wytłumaczyć takim prostym językiem, to mówię, że to jest taki pan, który pilnuje, żeby dzieci w piaskownicy bawiły się grzecznie swoimi zabawkami i nie przeszkadzały innym.
Czasami inwestorzy na giełdzie mówią, że wręcz im psuje zabawę, że tak długo trzyma spółki na widłach, szczególnie jak rosną, bo jak spadają, to niewiele osób ma do niego te pretensje, ale jak chcą szybko rosnąć, to różne inwektywy.
<laughs> Tak, tak, oczywiście. Tak. Ale bardzo ciekawy ma zawód, więc i bardzo mało osób w ogóle wie, że taka osoba istnieje, że jest na GPW i co ciekawe, mieliśmy niesamowity odzew, jeżeli chodzi o ten artykuł, więc nawet od osób, które już są na rynku na przykład akcji 20 lat, 15, 10, były zaskoczone, że taka osoba jest i że to jest tak regulowane. Więc także
Ale rozumiem, że nie mówiły, że wreszcie mogą kogoś tak personalnie czasami
nie, nie, ale tam niektórzy mówili, że już zaczynają rozumieć pewne mechanizmy, dlaczego tak o tej godzinie albo gdzieś po prostu mieli odniesienie do swoich jakichś inwestycji. Więc też to mnie zaskoczyło, bo jeżeli rozmawiam z osobą, która mówi mi, że 20 lat inwestuje na akcjach, więc zresztą ja sama do końca tak naprawdę nie wiedziałam, czym dokładnie się Krzysztof zajmuje, więc to była niesamowicie ciekawa rozmowa. Zresztą myśmy u niego, poznając też go, spędzili bardzo dużo czasu z nim i jakby nie mogliśmy
nasłuchać się historii, bo to musi być fantastyczne, ale to chyba, bo mówisz, że bardzo mało osób wiedziało, ale to chyba dlatego, że po prostu nikt takiej wiedzy no, nie szerzy.
nasłuchać się historii. Tak, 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 tak. Czy wie? No dokładnie.
To musiałaś właśnie zacząć wydawać swój kwartalnik, no wasz oczywiście, bo to <clears throat> nie z całej firmy.
I to jest właśnie ta wiedza dodatkowych ekspertów, która też okazuje się, że takim wywiadem możemy dołożyć tą cegiełkę wiedzy tym naszym inwestorom indywidualnym, prawda, czy traderom, ale też ciekawe ostatnio artykuły, które miały też bardzo, to mnie zaskoczyło, powiem szczerze, bo w naszej branży na razie ubolewam jeszcze, przewaga jest mężczyzn, więc rzadko też rozmawia się o dzieciach, o takich problemach wychowawczych, o młodzieży.
Mhm. To dziwne, ja z kolegami tylko rozmawiamy, a że tutaj dzieci, Co na śniadanie robimy do szkoły zawsze.
<laughs> Tak? To powiem szczerze, że jednak gdzieś tam rzadziej, to chyba nie wiem.
No dobrze, to taki żart może mało śmieszny był.
<laughs> Tak, tak. Ale chodzi mi o to, że nagle się okazało, że mieliśmy niesamowity właśnie od panów, może gdzieś panowie we własnym gronie rozmawiają częściej o swoich pociechach, ale okazało się, że mieliśmy niesamowity właśnie odzew na dwa artykuły. To jest artykuł Pawła Rygielskiego, tak, i synem, tak, i Izy Kozakiewicz na temat trampek na giełdzie.
Tak? I Izy Kozaki.
I okazało się, że no bo przecież nasi traderzy w większości to są rodzice. Rodzice <clears throat> dzieci małych, takich później 8-10-latków i nastolatków. I okazuje się, że właśnie ich bardzo też dotyczy, ponieważ jak wiemy, w naszej szkolnej edukacji, karierze edukacji, no bo ja pamiętam swoją, nikt nigdy nie uczył mnie, jak inwestować, jak oszczędzać, jak w ogóle jaki mieć stosunek do pieniądza, co uważam, to jest bardzo ważne.
Jak uczyć dzieci.
Jak uczyć dzieci, bo ja sama osobiście pamiętam, chociaż w moim domu, ja pochodzę bardzo z przeciętnego domu, moja mama pracowała w biurze, mój tato był wojskowym, ale pamiętam, że ja wyszłam w dorosłość z takim mentalnym brakiem, bo to były jeszcze czasy komunistyczne, ale to nie było to, że brakiem pieniędzy, tylko wiesz, kiedyś były pieniądze, ale nie można było dostać za te pieniądze produktów, więc się mówiło, że nie ma tego, nie ma tego w sklepie, żebym dostała rower. Na komunię to babcia, dziadek to musieli stać ze 3 dni, <laughs> prawda, żeby ten rower dostać. Więc z takim brakiem wychodziło się w tą dorosłość. I ja myślałam, powiem szczerze, że ten etap już mamy za sobą. A okazuje się, że niestety ta edukacja naszych dzieci, naszych pociech, tego młodego pokolenia nie zmieniła się zbyt dużo. Znaczy zmieniło się to, że jest nowa technologia, mamy dostęp do wielu produktów, ale okazuje się, że brak wiedzy, jak oszczędzać, jak inwestować, a jeszcze dochodzi do tego przepływ informacji, żeby szybko, który uczy dzieci szybkiej gratyfikacji, bo dzieci oglądają różne, są na różnych social mediach, widzą, czasem wiadomo, tak, my jako dorosłe osoby często wiemy, że to jest iluzja, że to się sprzedaje czasami marzenia, ale dzieci nie zawsze to wiedzą, przyjmują to za prawdę.
Coraz szybsze wiadomości, przerzucanie.
Jeden ma, a ja nie mam. Jak dostanę trochę pieniędzy, to od razu je wydaję. Więc zaczął się robić.
Zresztą ja z przerażeniem śledziłem w ogóle na YouTubie były takie programy, ile masz na sobie i gdzieś tam wywiady, ja tu mam buty, <clears throat> za ileś tam tysięcy, a ja mam spodnie, ja w ogóle nie wiedziałem, że są spodnie za tyle tysięcy złotych i to mówią nastolatkowie, to przecież oni no, nie uczą się wartości pieniądza.
Tak, dokładnie. Ja już... Tak. Ale ja pamiętam już lata 2000, jak zakładaliśmy VSA Trader i szukaliśmy osób do współpracy, do zespołu, nie jako traderzy, tylko po prostu do zespołu.
Mhm.
I pamiętam, że przychodzili do nas na rekrutację młode osoby zaraz po studiach i co mnie zaskoczyło, bo ja też kiedyś szukałam pracy, też chodziłam na rozmowy i zaskoczyło mnie na tych rozmowach bardzo wygórowane oczekiwania, gdzie jeszcze ta osoba, no okej, ona ma tą wiedzę teoretyczną, mogła bardzo dobrze skończyć studia, to ja zawsze cenię, bo to też jest wkład jej pracy, zaangażowania i chęci, ale oczekiwania czasami były tak duże od braku warsztatu, czy tego, co ja mogę wynieść i w ogóle tak naprawdę jak praktycznie biznes, prowadzenie biznesu wygląda, prawda?
Mhm.
Że to po prostu to mnie zaskoczyło, skąd to się wzięło, a to już były początki tego, że te media mają bardzo taki negatywny wpływ na to, jeżeli dziecko nie jest przygotowane, jak zarządzać swoim kapitałem, swoim budżetem i to nieważne, jaki ten budżet jest, bo wielkość budżetu jest pojęciem względnym, sam wiesz przecież, nie?
Tak.
Masz dzieci i wiesz, jak to jest, ale chodzi o to, żeby tą wiedzę szerzyć i bardzo się cieszę, że Iza zechciała napisać, że Paweł napisał. Ja myślę, że ten dział właśnie, nie powiem, że to będzie dział dla młodzieży i dla dzieci, tylko bardziej on będzie skierowany też stricto do naszych czytelników, do naszych traderów, którzy inwestują swoje pieniądze, ale też chcą wiedzieć, jak uczyć dzieci, jak rozwiązywać problemy.
Mhm. Oni właśnie.
Teraz będzie w tym następnym wydaniu będzie właśnie na ten temat, na temat właśnie szybkiej gratyfikacji związanych z tym problemem, wypowie się psycholog dziecięcy Malwina Duda, która też z chęcią podjęła tą współpracę z nami, bo zauważyła ten problem w gabinecie u siebie.
Kolejny numer, mówiłaś, że to będzie wydanie zimowe, więc możemy się spodziewać w okolicach lutego.
Zimowe. Początku lutego, tak, bo jest zima, wiosna, lato, jesień, tak określiliśmy wydanie naszego kwartalnika, nie miesiącami, tylko porami, bo one dotyczą tego, tak, dokładnie.
Mhm. Akurat tak. Kwartalnik do tego bardzo pasuje.
Tak, tak. I jeszcze tylko wspomnę, że na stałe też już dzisiaj wiemy, będzie dział psychologii dla traderów, dla inwestorów, bo sam wiesz, jak bardzo ta strona mentalna, właściwie w każdym biznesie, nie można jej lekceważyć, jest, jak już się nauczymy tej merytoryki, to później sukces zależy od tego, jak wykorzystamy tą wiedzę na rynku, czy jesteśmy gotowi po prostu na pracę, na wykorzystanie jej.
To co, zachęcamy do tego, żeby czytać, żeby
Tak, zachęcamy i też, żeby do nas pisać, żeby pisać, jakie tematy chcecie Państwo, żeby były poruszone u nas na łamach naszego czasopisma.
kontaktować z wami można się przez maila, który jest na stronie.
Przez maila. Tak, tak. Tak, jest na stronie też tutaj, jeżeli wejdziemy na stronę Praktyka Rynku, tam wszystkie dane do kontaktu są podane. Bez problemu.
Także zapraszamy, zachęcamy do czytania.
Zapraszamy.
Iza, bardzo dziękuję za wizytę w studio.
Ja również.
No i czekamy na kolejne numery. Mam nadzieję, że za rok również się spotkamy i podsumujemy no, prawie 2 lata działalności.
Mam nadzieję. Dziękuję bardzo, dziękuję za gościnę, dziękuję Państwu i w takim razie do usłyszenia, do zobaczenia, Marcinie.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.